Siema. Golimy się. Dzisiaj taki specjalny teścior, bo będziemy golić się żyletkami Polsilver. Sobie popatrzycie, zobaczcie, one mają trochę inne kolory. Ten jest taki bardziej wojskowy, ten jest taki bardziej żółty. I to są żyletki od Mariusza. I on mi napisał, bo on się golił tym Polsilverem, mówi, że ten taki bardziej wojskowy kolor um, dobrze mu poszło, a ten e, taki bardziej żółty jest lipa. Te żyletki obie są B N osiemdziesiąt cztery, norma jest ta sama. Różnią się tym, że zobaczcie, na jednej, na tej lipie jest cena, a na tej nie ma. Poza tym to opakowanie, ten wydruczek jest taki sam. Także dzisiaj golimy się lipą, no i zobaczymy, bo Mariuszowi strasznie ta żyletka nie spasowała. Ja jestem mocno ciekawy tego. On mi kiedyś u niego byłem, dał mi te żyletki, mówi zobacz sobie sam. Więc dzisiaj będziemy testować. Oczywiście jarowit <clears throat> do golenia, Legacy i po goleniu weźmiemy sobie Winstona. Ten Legacy, powiem Wam, że ja go mam, nie wiem, już z miesiąc czasu coś takiego i wydaje mi się, że on trochę mocniej zaczął pachnąć, zaczął pachnieć. Zaczął, zaczął pachnieć, no. Tak jakby się intensywny zrobił. To pewnie była jakaś świeża partia. I teraz się to wszystko zaczęło przegryzać. Także tak. Wydajność tego mydła jest taka mocno średnia, ale jest go sporo. A, także nabierzemy sobie o taki, takie coś. Mydło to w zasadzie nie jest mydło, to jest praktycznie krem. Myślę, że nie byłoby większego problemu, żeby to... Zobaczcie, jak to się rozmazuje. Widzicie? Lekko to dotyka się i, i leci. Wydaje mi się, że nie było problemu, żeby wyrobić to w ogóle, mm, wycisnąć z tubki. No ale taka formuła. Ogólnie właściwości, już teraz czuję ten zapach. Mówię, wydaje mi się, że on gdzieś, kurde, mocniejszy się zrobił. I tak fajnie mi zaczął przypadać do gustu, bo jak otworzyłem pierwszy raz się goliłem tym mydłem, to mówię, no mydło spoko, ale zapach słaby. A teraz nabrał intensywności, to jest ciekawa sprawa. I zrobił się ten zapach taki bardziej piżmowy. Nie wiem, czy to w ogóle piżmo do tego dalej, takie mam wrażenie. No taki bardziej męski.
Także mówię, no z, pod tym względem zdecydowanie na plus <clears throat> się to mydło rozwinęło. Może musiało się, jak mówię, przegryźć albo coś. E, miseczka oczywiście już się pełna zrobiła, jeszcze trochę pokręcimy, żeby trochę tą pianę jeszcze dobić, żeby ona się zrobiła jeszcze trochę bardziej kremowa. No i zobaczymy, co z tymi żyletkami, nie? Jestem strasznie ciekawy, bo jak to się okaże, że ten polsilver lipa to jest faktycznie lipa, no to generalnie, słuchajcie, no w tamtych latach no to była lipa ze wszystkim, nie? No, robiło się z tego, co było, a nie z czego się chciało robić, więc być może dla ratowania produkcji, żeby produkcja w ogóle szła, no to zrobili te żyletki z byle czego i tyle. Dobra, rozpakowujemy lipę. To jest ta, to jest ta lipa. Ona oczywiście jest lekko sklejona, dalej jest papierek. No i tutaj jest taka bibułka. Ta bibułka też jest takiej jakości, bym powiedział, mocno średniej. Nie wiem, czy ten wyschło, czy nie wyschło, bo to, to już nie wygląda na, żeby to było czymś nasmarowane. No jest polsilver, tu jest jedyneczka, tu jest dwójeczka, tu jest znaczek Polsilvera Wizametu w zasadzie, a tutaj jest po prostu napisane stainless steel. Żyletka jest w porządku, nie widzę, żeby ona tu gdzieś była pordzewiała, czy żeby coś się z nią złego działo. Także mocno się zastanawiam, jakie będzie golenie. Mam nadzieję, że będzie ok, bo jutro muszę rano jechać. Jakbym się mocno <laughs> pozaczynał, to będzie lipa. E, także tak, golimy e, i patrzymy, co się będzie działo. Maulu, e, mówię, mocno mi przypadł do gustu. Zauważyłem, że on właśnie zaczął mocniej pachnąć teraz, jakoś niedawno. E, bo się wziąłem, nim ogoliłem wczoraj, przedwczoraj się nim goliłem. Dzisiaj wrzuciłem ten film dopiero. Ale go jest, aż pędzel się taki nabity zrobił. Um. No i zwróciłem uwagę właśnie, że ten zapach stał się taki intensywniejszy, ale dzisiaj na tym filmie chciałem Wam powiedzieć o tym więcej. Natomiast lipa z Maulu jest taka, że nie ma wody do niego. Nie jest dostępny po prostu. Także mam samo mydło i tyle. Dobra. Starczy tego. Piana w moim guście. Trochę taka rzadsza mi wyszła, ale to jest ok w sumie.
Dobra. Pierwsze przejście. Powiem Wam tak, czuję tam żyletkę. Nie ma dramatu, ale drapie ta żyletka od pierwszego przejścia. I ja teraz golę się maszynką Jarowit, która jest zdecydowanie maszynką łagodniejszą aniżeli R K. I no, kurka wodna. Hmm. Muszę uważać. Oczywiście idealnie byłoby zrobić dwa przejścia. <clears throat> Dwa przejścia, dwa golenia. Ale powiem Wam zupełnie szczerze, że ona w tym pierwszym przejściu to już jest taka średnia ta żyletka. Nie jest, nie jest taka, żeby się nie dało ogolić. Ale szału nie ma. Co jest ciekawe, bo ja się też goliłem tym Polsilverem i ten mój był ok. W drugim, drugim goleniu gdzieś tam wymiękł. Jak większość tych żyletek. Hmm. Ale te pierwsze przejścia były spoko. Hmm. Naprawdę jest słaba ta żyletka, ale jaja. No bardzo sobie kiepsko radzi. No. Ciekawa sprawa. No ja się jestem w stanie... Um, ja w stanie jestem wyobrazić sobie, że Mariusz był super niezadowolony, bo powiem Wam, że um, hmm, drugie przejście i no muszę uważać, bardzo muszę uważać. To nie jest takie golenie, jak ja bym chciał mieć golenie. Ja się dogolę tą żyletką, ale nie będzie drugiego golenia.
Nie ma sensu. Nie chce mi się już zmieniać teraz tej żyletki, ale powiem Wam, że to nie jest fajne. Faktycznie ta lipa to jest lipa i to nawet w łagodnej maszynce. A biorąc pod uwagę, że R-ka jest ogólnie dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o jakość żyletek, no to ja jestem w stanie sobie tutaj wyobrazić, że Mariusz był mocno niezadowolony i wcale mu się nie dziwię. Wiecie, wziąłem tego mydła tak trochę. Zaraz Wam pokażę, zobaczcie, ile tego się nakręciło. Jeszcze jest tyle tu i tyle na pędzlu. A to jest trzecie przejście. Jakoś wyjątkowo coś się ruszyło. Bo naprawdę mało tego mydła wziąłem. Ja lubię takie golenie takimi dłuższymi pociągnięciami, ale tutaj to po prostu nie idzie. Strasznie. Czuć, że drapie i to drapie naprawdę mocno. Tą maszynkę to tak dosłownie w powietrzu jadę nią. A i tak mam jakieś, widzicie, o, tu, tu. Aż krew w pianie jest, nie? No, jest słabo. Naprawdę jest słabo, wam powiem. Hmm. Straszna ta żyletka jest. W porównaniu do tego Polsilvera, co ja miałem, to to jest... Golony jestem jako tako, ale już nie będę kombinował, bo mi szkoda gęby po prostu. Uuu, panie, słabo. No więc taka lipa jest. I to jest faktycznie lipa. Wiecie co, ja tą żyletkę od razu wyciągnę z maszynki, żebym ja się nie pomylił przypadkiem sobie czegoś nie zrobił nią.
Wydaje mi się, nie mam pojęcia, z czego to wynika. Czy jakaś gówniana stal, czy coś im się w procesie produkcji powaliło. No to jest zupełnie, <laughs> zupełnie inna żyletka versus to, co ja miałem. Powiem Wam, że żyletki normalne to tak trzecie golenie to jest mniej więcej ten poziom, co tutaj był od strzała. No to nie, to nie jest fajne zdecydowanie. Dobra, jedziemy Winstona. Trzeba kończyć chyba tam nierówną walkę. Strasznie mi ten Winston też podpasował. Tutaj jest chyba oczar, z tego co kojarzę. Także damy trochę więcej szajsu. No. Mydła zostało masakrycznie dużo. Masakrycznie dużo zostało mydła. Nie wiem, ono się chyba cały czas zmienia jeszcze to mydło, bo, bo naprawdę go dużo <laughs> zostało, a wziąłem go naprawdę niewiele. Także Maulu yy, wygląda na to, że jest jak wino. Im starsze, tym lepsze. Na pewno w moim przypadku, to Wam od razu mówię od strzała, że, um, że jest zdecydowanie mocniejszy zapach. Zdecydowanie. Pierwsze otwarcie, ten zapach był słabiutki. Teraz go czuć normalnie z pół metra, jak się wyrabia w miseczce. Mydło jest miękkie, jak krem. W zasadzie to jest krem, bardziej niż mydło. Ale też widzę, że jest tutaj jakaś ewolucja. Słuchajcie, nie ma najgorzej, mam parę kropek, ale już nie będziemy się nad tym rozwodzić, do rana zejdzie. No bo co zrobić? No Mariusz, powiem Ci, że hmm, aż jestem ciekawy, jak ta nieźle pójdzie, bo <laughs> mówię, że nieźle było nieźle, ale tutaj no no jestem zaskoczony, jak zła jest ta żyletka. Naprawdę. Ciekawe, czy to jakaś partia, czy jakiś rok, czy cokolwiek. Nie wiem, kurde. Cholera wie, jakaś partia to musi być. Znaczy tak, no. Norma niby teoretycznie jest ta sama, ale to wcale nie znaczy, że te małe żyletki były wyprodukowane blisko siebie. One mogły je różnić, nie wiem, dwa lata produkcji albo coś takiego, no nie?
Wygląda na to, że ta żółta być może jest trochę starsza, bo jest cena na niej. Wydaje mi się, że te, które, na których jest cena, to były starsze. Ale nie jestem też do końca pewien. Może ktoś, kto wie, to zostawi coś w komentarzu. No także tak, taka po, taki polsilver lipa, no i polsilver lipa. Co mam wam powiedzieć? Słabo. Także uważajcie może na te takie, jakbyście kupowali, one są takie bardziej żółte. To są takie bardziej moro, kolor wojskowy, a to takie bardziej safari. Hmm. Dobra, tyle na dzisiaj, co? Nie będziemy tutaj nie prowadzić dalej żadnej nieuczciwej, nierównej walki, bo przegraliśmy dzisiaj. No, starczy. <laughs> Musi starczyć to, co jest. Strzała.